Właśnie jestem świeżo po kolejnym wspaniałym meczu Manchester United w tym sezonie. Tak mi się skojarzyło, że to może być dobry moment, by porozmawiać o najwyższych porażkach Manchester United w Premier League. Doceń proszę ten materiał, ponieważ Manchester United przegrywa rzadko, więc musiałem dużo się naszukać. Jeśli nie jesteś leniem, napisz, który mecz wspominasz najlepiej.